Tadeusz Śliwiak o szybkim ślimaku. Prosi pani Ślimakowa. Ach, mój mężu drogi, skocz na jednej nodze, proszę, po ser na pierogi. Masła także weź 3 deka i soli 2 gramy. Trzeba spieszyć się z obiadem, bo dziś gości mamy. Proszę bardzo, już mnie nie ma, długo nie zabawię. Poszedł żwawo, nie było go 7 godzin prawie. Już wróciłeś? Pyta żona, bo w państwie ślimaczym czas nie liczy się jak u nas, lecz całkiem inaczej. Ślimak robi wszystko wolniej, lecz za to dokładnie, więc nie drwijcie ze ślimaka, to bardzo nieładnie.